No witam, witam, z tej strony Tiger 2016. Mam wyzwanie dla Boneza. Jak będzie w sobotę na walce bitwa freestylowa. Mam wyzwanie dla niego, żeby z nim walczyć na bitwie. A czy on to podejmie, czy nie, to jego broszkę, ja podejmuję się. No i rozstrzygnie się, kto jest dobry w tym, co robi. No i zobaczymy, który z nas wygra. To jest wyzwanie dla Boneza. Jak nie podejmie tej walki, to jest przegranym człowiekiem. My będziemy na tej bitwie freestylowej w Ozorkowie 2 kwietnia o 18. Daję wyzwanie dla Boneza, żeby ze mną bitwę stworzył i zobaczymy, co i jak wyjdzie w praniu. To wszystko w zależności od niego będzie, czy on wyzwanie weźmie, czy nie weźmie Bonez. No, czekam na ten temat, co Bonez odpowie na to w sprawie wyzwania na bitwie freestylowej w Ozorkowie 2 kwietnia, czyli w sobotę, w tą sobotę. Ciekawy jestem, czy będzie chciał, czy nie. A jak nie będzie chciał, czyli przegrał. Krótko na temat, pozdrawiam.